Drogie panie, z okazji dzisiejszego święta,
Dziękujemy za Waszą dobroć
której od was doświadczamy przez cały rok.
i składamy Wam życzenia zdrowia i wszelkiej pomyślności,
Sukcesów, siły i determinacji w dążeniu do realizacji marzeń.
wiary w siebie i w swoje umiejętności.
A za to, że jesteście, po prostu dziękujemy.
Dziękujemy.
Przede wszystkim zdrowia, zdrowia, spokoju w tych trudnych czasach. Trudno cokolwiek optymistycznego powiedzieć, natomiast ja bardzo szanuję wszystkie kobiety i staram się to podkreślać na każdym kroku i każdego dnia. No, jestem też ojcem dwóch córek. Wszystkiego najlepszego.
W lokalnych samorządach sposoby świętowania Dnia Kobiet są bardzo różne, zaczynając od dużych koncertów, a kończąc na życzeniach czy kwiatach. Na życzliwość i ciepłe słowa od panów mogą liczyć pracownice Starostwa Powiatowego w Koninie. W tym roku jednak zrezygnowały one z drobnych upominków.
W związku z ogromną potrzebą pomocy, wsparcia obywateli Ukrainy, którzy doświadczają y, tragicznych skutków wojny, y, starosta koniński, wsłuchując się w pojedyncze głosy pracowników starostwa, y, wyszedł z pytaniem do wszystkich pracujących w urzędzie pań, czy wyrażają zgodę na to, aby środki, które przeznaczone zostały na zakup drobnych upominków z okazji Dnia Kobiet, w tym roku przeznaczyć na pomoc Ukrainie. Ta propozycja spotkała się z pełną naszą akceptacją, czyli z pełną akceptacją wszystkich kobiet pracujących w starostwie. Środki to będą pieniądze około pięciu tysięcy złotych. Zostaną przekazane na zakup potrzebnych artykułów, artykułów spożywczych, bo na to te pieniądze możemy przeznaczyć. I artykuły te zostaną wysłane na Ukrainę.
W obliczu wojny każdy, nawet najdrobniejszy gest ma ogromne znaczenie.
ósmego marca jest takim szczególnym dniem. Są to obchody nie tylko Międzynarodowego Dnia Kobiet, ale również Dnia Praw Kobiet i Pokoju na Świecie. I w kontekście tych dramatycznych wydarzeń, jakie mają miejsce za naszą wschodnią granicą i w obliczu cierpienia i bólu uchodźców, którzy uciekając przed wojną znaleźli się na terenie naszego kraju, mam wrażenie, że ten apel o pokój no, brzmi w tym roku, ósmego marca, wyjątkowo aktualnie i wyjątkowo dramatycznie. Wszystkim kobietom na całym świecie życzę pokoju, a zwłaszcza obywatelkom Ukrainy życzę, aby jak najszybciej mogły scalić swoje rodziny na nowo i, um, i oby udało im się znów zaprowadzić harmonię, spokój i szczęście w swoich rodzinnych domach.
I my w tym dniu przyłączamy się do życzeń tych płynących do pań i do wszystkich mieszkańców Ukrainy.